Cześć widzowie, przepraszam, że tak dawno mnie nie było, ale yy, miałem dużo nauki, bo to rok szkolny, ale dziś uda mi się coś dla was nagrać, więc zapraszam na odcinek. Omówimy sobie pogodę na jutro, ponieważ jutro mogą być przelotne burze i opady deszczu. Dziś pogoda była w Polsce ładna. Praktycznie na żadnym obszarze nie padało. Tutaj chmury, większe zachmurzenie. Od zachodu front chłodny, który jutro właśnie nam przyniesie burzę. Już od południa, od dwunastej temperatura będzie w okolicach jedenastu do dziesięciu stopni, do czternastu, piętnastu bądź nawet szesnastu w niektórych miejscach. I tu mamy już pierwszy front, który będzie przynosił opad deszczu i pierwsze burze około godziny trzynastej czternastej między Wrocławiem a Brzegiem, Namysłowem, Oleśnicą, które na, w następnych godzinach będą się nasilać. Tu już widzimy front burzowy, który w okolicach godziny piętnastej będzie przechodził w okolicach Opola, Głubczyce, Głubczycach i Kędzierzynie-Koźle. Może osiągnąć Kępno, Wieluń, Radomsko. W następnych godzinach nad, pod, nad tym, jakby za tym układem będzie powstał kolejny, który będzie już bardziej krótkotrwały, mniej przynoszący szkody, bo tutaj możemy liczyć na superkomórki. Jak widać w okolicach godziny siedemnastej pierwszy front będzie zanikał, drugi będzie się nasilał, ale już w okolicach godziny osiemnastej, dziewiętnastej wszystkie burze powinny zaniknąć, zostanie tylko opad deszczu. Tu mamy inny model. Tu też jak widać opady, bardziej rozłożysty front. Tutaj widać silniejsze opady, czyli burze. I tak to będzie wyglądać. Tutaj nic jeszcze nie zostało wydane, żadnych ostrzeżeń. Choć tutaj też widzimy front, który będą opady deszczu w nim.
Okolice ósmej rano Szczecin i tutaj od Szczecina aż po Olomouc w Czechach. W godzinach popołudniowych bardziej się rozproszy i w okolicach godziny piętnastej właśnie też widać ten front i tutaj drugi. Dlatego model będzie on przechodził w późniejszych godzinach. W niedzielę bez opadów. Zobaczmy tutaj inny model. No i tu też mamy front, który w godzinach popołudnia przyniesie super komórki burzowe możliwe. No i bardzo dużo takich punktowych opadów deszczu, w których mogą pojawić się burze. Ostatnie burze mogą zaniknąć w okolicach godziny osiemnastej dwudziestej. I to by było na tyle. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrypcję. Zmotywuje mnie to do większej ilości filmów. I pozdrawiam.